Cześć, z tej strony Reeposter i witam was bardzo serdecznie po tym cholernie długim czasie. Nagle mnie wzięło po prostu na nagrywanie, więc jestem tutaj. No co prawda jest jeden powód faktycznie, dla którego nagrywam, bo nagle stuknęło mi 900 subskrypcji i też pojawiła się inna liczba w trochę innym miejscu.
Yes! Oh my god!
Dlatego nagle tak spontanicznie mnie wzięło na nagrywanie i w sumie nie wiedziałem, co dokładnie wziąć i nagle się skapnąłem, kurczę, przecież tak od kilku dni, tygodni wałkuję jedną grę i nic o tym nie mówię, ale jak to mówią, raz w Simsy to nie pedał, a po trzech razach się zeruje. Także jestem tutaj. Jak widzicie, no już mam Simsa i mam miejsce i tak dalej, bo naprawdę żal mi byłoby skończyć z tym save'em, zważając na to, ile rzeczy tutaj się działo, ile osiągnąłem. No tutaj pokażę wam krótki materiał przedstawiający, jak zabiłem już żonę tego Simsa. Jestem złym człowiekiem, wiem o tym. No cóż, warto przedstawić jednak naszego człowieka. Jest to, powiedzmy, prawie że mój sobowtór, poza tym, że się mocno spasł z powodu tego, że nie ma czasu na aktywności fizyczne. Oby się ze mną to nie stało. Jest typowym Bartkiem, informatykiem, który siedzi i zarabia na tym, że gra w gry komputerowe i od czasu do czasu na przykład sobie, no... Moment. Graj w grę. Transmituję na żywo gry komputerowe. Ja niestety w normalnym życiu nie mam takiego łącza, żeby to się udało, ale jak widać w Simsach chociaż mogę to porobić. Siada przy komputerze i zarabia na tym, że gra w Simsy.
Whoa. <laughs> Oh. Kernushta.
Incepcja.
Oh. Struva, Struva.
Właściwie to jakie są jego potrzeby? Potrzeba zabawy, no to sprawiliśmy mu zabawę, przyspieszmy tempo. Nie dość, że się bawi, to jeszcze zarabia. Biznes! Ach, nie swój. Czemu jesteś nie swój? Dobra, nie obchodzi mnie to. Najważniejsze, że w ogóle nie przeżył śmierci swojej żony. Wiesz, wiecie, jak to było? Bo to było po prostu takie, znudziła mi się żona, czas ją zabić.
Hey. Whoa.
I tyle.
Huh.
Cała logika Simsów. Dobra, przydałoby się trochę posprzątać. Bo jest taki lekki syf. <laughs> Dajesz. No. Kurde. Ten multitasking czasami rozwala. Wziąłem jedną szklankę i odstawił, żeby posprzątać drugą, no. Dawaj, rób to, kurde, godzinę ci to zajmie. Pierdziele. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Tak się nauczyłem. Przydałoby się wziąć za niego, bo mimo wszystko on ma bardzo mało czasu. On pracuje, no, praktycznie cały czas. Pracuje, no, jak widzicie, od 17 do północy. Kurde, jest trzecia w nocy, o Jezu. Nie ma czasu, o, dobra, idź spać, idź spać, idź spać. Idź spać, nie ma sensu, nie wstanę rano. Okej. Dobra, będzie cholernie głodny, będzie brudny i ogólnie, no, taka lekka kicha. Słyszę, że coś się popsuło. Dobra, wstawaj, nie ma co, nie ma co. Nie swój. Dobra, później naprawisz radio, najpierw idź coś zjeść. Podaj różne śniadanie. Dobra. To jest francuski. On jest bardzo wyskilowany, jeśli chodzi o jedzenie, o robienie jedzenia. O Jezu, ile sadła. Weź się ubierz, chłopie. Chłopie, nie pokazuj się, kurde, w takim stroju. Codzienny jeden. O, fuck. To ja może odwrócę kamerę na ten czas? Przebrałeś się? Nie, fuck. Dawaj, przebieraj się. Jezu, zasyfiłeś, kurde, kuchenkę. No, w takim stroju to ja rozumiem. Ale nadal jesteś gruby. Gruby nerd, typowy gruby nerd. Mam na szczęście na zewnątrz siłownię, znaczy ławeczkę. Trzeba chyba mu poprawić kilka aspektów jego życia, bo spodziewam się tego, że on troszeczkę się nudzi. Chociaż w sumie
Slaboom. <laughs> Oh.
nie wiem, nie mam pomysłu, co z nim zrobić. Co on chce? Wykonaj sketch, dowcipnij się. Kurde, ja nie wiem, jaką cechę dawałem, ja nie jestem dowcipny ani trochę. Dobra, dawaj, odstaw to. Higiena przede wszystkim.
What?
Dobra, umyj to też.
Oh.
Szoruj, a później, kurde, idziemy się myć. I sikaj po mistrzowsku, bo czemu by nie? Ach, zawsze tak robię.
Dobra. Niech się szybko kąpie. W prawdziwym czasie to jest już godzina. No w sumie dobra, faktycznie ja też czasami tyle spędzam czasu w wannie, ale to nie zmienia faktu, że troszeczkę przesadził. A jest git. Pęcherz. Musimy być na 17 gotowi.
Nilko.
Dobra, jaki mamy ten?
Oh, Koyem.
Ciesz się samotnością.
Shibide.
Idealnie, idealnie. Pochwal kogoś. Kurde, ale ja mam być samotny. Kucharz, znakomita potrawa. Przeglądaj Simpedię, to będzie dobry pomysł. Więcej opcji? Sieć. Przeglądaj... Nie, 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 tego przeglądaj sieć. Sieć. O, tu jest Simpedia. Jezu, jestem ślepy. Jezu, stary. Jak... Nie, nie. Idź przed komputera, idziemy siłownia. Ćwiczenia. Podnoszę ciężary, ciężary. Ja pierniczę. Nie patrzę się na ciebie. Żal mi cię, kolego, naprawdę. No, biegnij, dobrze. Bieg dobrze robi. Okej, okej. Dawaj. Co? Pociąg? Co to było? No, dokładnie. No, podobnie u mnie wygląda, ale nadal nie ma tyle sadła. Jezu Chryste. O nie, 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 bo syf jest, syf jest. Dlaczego on robi tyle syfu? Czy to faktycznie potwierdza to, że wszyscy, którzy siedzą trochę przed komputerem, tak syfią? Nieprawda, u mnie w pokoju jest czysto.
Ah,
A ta sterta na krześle to nieprawda, to wszystko czyste moje ubrania. No, nie, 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 żadnego komputera. Żadnego komputera.
Nib
Komputer to zło, komputer to zło, komputer to zło, jest... Ach, dobra. Jezu, jakie tutaj mamy ludy. Ach, dawaj, dawaj, szybko, szybko. Dobra, praca, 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 idź do pracy. Jezu, przez przypadek ten... Ach, przez przypadek wyłączyłem, idź do pracy. Jak to się robiło? Idź do pracy. O, tak, dobra. Jaki ma strój sportowy, kurde, to jest prawdziwy pros. Prawdziwy esportowiec, pewnie, kurde, nawala w CS-a codziennie.
No i znowu popsuło się timing, time warping. O, nie, działa, okej. Dobra, możemy być pewni, że za chwilę się to skończy. No jestem pogodny, hurra, i znowu zwrócę. Wrócę zmęczony z pracy i znowu trzeba będzie się położyć spać, czyli ogólnie, no, wow, jesteś bogaty. Rutyna. Dobra, napraw, bo on ma już skilla w naprawianiu. Patrzcie. Bierze, przykręca śrubkę w jakimś fragmencie czegoś i jedzie. Z tym. Patrzcie w ogóle, jakie fajne lampki, kurde. Co jest grane? Wiecie, najgorszą rzeczą by było zginąć teraz od porażenia prądem. Ale nie zapeszam. Dobra, naprawiaj.
Oh, Arnux, save from fees.
No! Teraz odzyskamy części z tego. Jak prawdziwe geeki? Nie wiem. Zaprzyjaźnić się z kimś, a w tym samym momencie być samotnym.
Shibes.
Jedynie to mogę się z samym sobą zaprzyjaźnić. Dobra. Zabawa potrzebna, głód. Dobra, niech coś zje. Zjedz te tosty do końca. Pierdzielę, że... Może są troszeczkę, no... zepsute?
Oh.
Jakoś wspaniałe. To nieźle. Dobra, włączajmy jakąś muzykę, bo się tak smutno zrobiło.
Greba.
Alternatywa niech leci. Dobra muzyka.
Yeah.
Okej. Kurde, jest, szybciej. Dobra, nie jesteś głodny, teraz posprzątaj. Sprzątnij to, sprzątnij. Przecież było napisane, że nie jest zepsute to jedzenie. Dobra, nie przejmuję się. Dobra, komputer czy energia? Komputer czy energia? To jest pytanie. Jest 2:00 w nocy. Co, czy mam jutro pracę? Za 15 godzin praca. Mam pracę. Dobra, idź spać, idź spać, nie ma co. Nietypowe kompletnie. Powinna być możliwość, nie wiem, połóż się spać i graj na komórce do 5:00. To by miało jakiś sens. Tymczasem muszę normalnie się pójść wyspać. O Jezu, zapomniałem się wysikać przed...
Tornero.
Oh, przed snem zawsze trzeba się wysikać i o tym zapomniałem. O Jezu Chryste.
Boy.
Czy wam się kiedyś to zdarzyło? Mi nigdy. Ale jak widać w świecie Simsów się to zdarza.
Oh, Koya. Shibade. Oh.
Dobrze, dobrze, sikaj, sikaj więcej. Wow, przycięcie. Co on kurde tam? Na telefonie siedzi? To takie typowe. Jezus. Sprzątnij to, sprzątnij to. Przyjdzie ci kiedyś jakaś kobieta do domu i będzie problem. O czym ja mówię? Kogo ja oszukuję? Dobrze, syf cię myje, kurde. W ogóle nazwałem go swoim imieniem, nazwiskiem. Dlaczego jestem taki mądry? Zmień strój, dawaj, przebieraj się. I tak w sumie każdy wie, jak się nazywa. Śmierdzisz, dobra, weź, wykąp się. Kurde. W ogóle zostawiasz kałużę przed tą wanną. Jak ty się myjesz? Dobra, muzyka jest dobra. Okej. Mamy zabawę mało, dlatego sobie pogramy, musimy poćwiczyć. Właśnie, właśnie, jakie są cele mojej kariery? O Jezu, telefon do mnie dzwoni. Helena Kawka, ja nie znam żadnej Heleny Kawki. Walić ją. Gramy na komputerze, trzeba skilla ćwiczyć. Okej, turniej. Musimy jakiś turniej wziąć udział. Okej, zawodowców, my jesteśmy zawodowcy. Naprzód my Sims, my Sims. Co on tańczy sam ze sobą, Jezu. Dobra, idź graj, idź graj, to jest twoje powołanie. Świetnie, świetnie, świetnie. Dobrze ci idzie.
Pool. Oh.
Ile ten turniej trwa? Ile ten turniej trwa? Emocje będą sięgały zenitu. Zaraz zobaczymy, czy wygra. Co z tego, że jestem głodny? Walić głód. Głód jest dla słabych. Poza tym nie powinienem w ogóle jeść. Powinienem go zostawić, nie wiem, w takiej klatce i powinienem przez 3 dni nic nie tykać do jedzenia. Albo zamknąć lodówkę, albo w ogóle ją usunąć. Jest szczęśliwy, jeżeli jest sam. W ogóle powinienem ograniczyć ten dom praktycznie do jednego pokoju. Drugie miejsce? Czy to się zalicza? Zaliczyło się. Dobrze, dobrze. Nie ma tragedii. Idziemy coś zjeść. Chociaż nie powinienem. Weź to sprzątnij i zrób piękny, wykwitny posiłek w postaci klusek z czosnkiem. Nigdy nie jedliście klusek z czosnkiem? Ech, nie wiecie, czego żałować.
Dawaj, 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 gotuj! Huh. Dobrze ci idzie. Drugi poziom w gotowaniu. Normalnie do MasterChefa się zaliczasz. Okej. W sumie jakby tak popatrzeć na te życie Simsów, to niewiele się różni od tego mojego życia, tak? Jest codzienna rutyna i nie ma czasu na więcej zabawy, jak na przykład nagrywanie filmów na YouTubie. No nie no, znalazłem. Ale nie ma czasu na jakąś zabawę. No po prostu idę do pracy, tutaj muszę zjeść, tutaj no trzeba wykonać jakieś zajęcie na komputerze. Dobra, nic nie mówię. Co go szczęśliwi? Obejmij kogoś? Pff. Miłość jest dla słabych. Dobra, jest to, jest to. O kurde, jest zmęczony, dobra. Jak zwykle popołudniowa drzemka się przyda. To też jest u mnie w planie normalnego dnia. Weźmy ściszmy tą muzykę, jest niska. Dobra, niech przynajmniej się troszeczkę wyśpi przed pracą. Może czeka go jakiś ciężki turniej. Ja nie chrapię tak. Nie ma szans. Dobra, wstawaj. Jezus. Zaraz, kurde, będziesz miał problem w pracy.
Kimba Larvik.
No kiedy? Idź, idź. Pa, pa. Dobra, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek Simsów. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Jeśli tak, zachęcam do dalszej subskrypcji. Na pewno coś wrzucę. A teraz spadam, bo się zaczyna właśnie rajd dolnośląski u mnie w mieście, więc czemu by nie zobaczyć, co tam się dzieje, nie? Trzeba mieć jakieś chyba życie. Chyba.